Eee, dzisiaj mamy aparacik do prezentacji. Niestety baterie są rozładowane, więc nie zobaczymy w pełni, ale po kliknięciu przycisku wyskakuje nam taki obrazek i możemy go wsunąć z powrotem. Wydaje mi się, że to jest jak poprzedni aparat, że po prostu po kliknięciu będzie wyświetlał dane slajdy. Tutaj jest bardzo nie wiem, jak tu zmieniać te slajdy. A możliwe, że... A to jeszcze jest dźwięk, widzę. A możliwe, że po prostu slajdy będą się zmieniały po włączeniu przycisku. Nie, jeśli są Państwo zainteresowani, zapraszam do zakupu.